Cześć, witajcie, jestem Krystian Grabelski. Dzisiaj wam pokażę, jak grać w FIFA 15. Ze mną będzie Łukasz Grabelski, który będzie grał w FIFA 15.
Cześć, siemaneczko, ludzie.
Więc zaczynamy.
Dzisiaj zaczęliśmy trochę mecz wcześniej, żeby wam nie przeszkadzać i pokazywać jakichś różnych. Dopiero jest 12 minuta, także zapraszamy i mamy nadzieję, że wam się to spodoba. Ibrahimowicz jest przy piłce. Czy będzie gol? Nikt tego nie wie. Zabrali mi piłkę. Niestety. Napiszcie pod filmikiem, czym się interesujecie i jakimi klubami gracie na karierze, czy na jakichś różnych rzeczach. Zapraszam i za każdy komentarz będzie może nawet i jakaś nagroda.
Wiecie, że to nasz pierwszy filmik, więc Łukasz trochę będzie źle grał. Prawie było blisko, prawie strzelili gola.
Tak, zgadzam się z tobą, Krystian. Ale teraz my lecimy z kontrą. I Gareth Bale strzał finezyjny prosto w bramkarza. Niestety, to było tragiczne. Mamy 30 minutę.
Niestety strzelili gola nam. Była szansa, ale Łukasz ją nie wykorzystał. O, było przyjęcie na główkę.
Przeciwnicy chcą pójść na bramkę, żeby strzelić gola. Czy im to się uda? Niestety nie. Nasz bramkarz podaje do naszego gościa. Przeciwnik się kiwa, czy mu się uda? Jest blisko. Niestety znowu strzeli nam gola. Tracimy drugi gol. Łukasz niestety chyba dzisiaj nie jest w formie.
No niestety, skończyła się pierwsza połowa i przegrywamy 2-0 z SC Bastia. Więc mamy nadzieję, że w drugiej połowie będziemy mieli lepiej grać. Wierzcie mi, ja bardzo dobrze umiem grać w FIFA, dlatego wam pokażę pewne sztuczki, ale nie wyszły. Więc jeśli skończymy ten filmik, ten mecz, dzisiaj wam pokażemy jeden mecz. I jak to
To nie zapomnijcie dać łapki w górę.
w górę. I subskrybujcie nas na Facebooku. Nasz Facebook nazywa się Krystian Grabelski. Więc szukajcie nas na Facebooku i subskrybujcie, piszcie komentarze i różne śmieszne rzeczy.
Nie śmiejcie się z nas tak trochę w domach, bo to nasz pierwszy filmik, więc może nam wyjść źle.
Następny film, albo dobra, już nieważne.
O, przeciwnik się dotarł na bramkę. Czy mu się uda? Niestety nie. Łukasz ma piłkę. Czy mu się uda strzelić gola? Zaraz się okaże. Robi triki. Chce obrońcę pokiwać. Czy mu się uda strzelić gola? Niestety bramkarz przeciwnika obronił.
Czy ten, to było ciężko umyć, a tu jest w środku taki płynnik do myjenia, no to się zgodzę, że może być.
Znowu przeciwnik ma piłkę. Czy mu się uda trzeci gol strzelić?
Ale on mówi, o tu z boku jest druga dziura, żeby powietrze, żeby się woda nie skraplała. To gówno tam daje. Woda się nie będzie skraplać, a jak się myje, ja tam gorącą wodą się nie myję.
U Mariusza w lecie też się skrapla woda na
Gliny mało, bo się pali kaloryferu i może dlatego, no, ono podsusza od razu.
Już budowa jest, już budowa jest.
Ale o, jak się myją, ja to dla mnie to tylko aby troszkę, o, jak głowę myję, to już taką cieplejszą wodę biorę, a ten...
Ale Dorociu, ja jemu mówiłam,
Zaparuję wszystko, aż ściany normalnie mokre.
ja jemu mówiłam, trzeba było kupić i zrobić wentylator zapasowy.
Łukasz strzelił gola. Kim?
Jest wkładać i z tamtej strony jest taki drzwiczek.
Ibrahimowiczem.
Na dworze to dużo domach widać, nawet mieszko jest. Mało. Bo to i drzwi nie ma jeszcze na wentylator. Bo to w tej chwili na razie nie widać, to zobaczysz później
Jest 1-2.
Mariusza
Czy Łukaszowi się uda wygrać ten mecz, czy nie?
Tak.
Łukasz przyjął na główkę. Słyszycie, może słyszycie komentarze, więc tak dużo nie będziemy komentować. Jest remis. Łukasz strzelił Bale'em.
Przepiękna bramka z dobitki z woleja w wykonaniu Garetha Bale'a,
To była jego druga bramka.
która daje nam remis.
Przed chwilą kupiliśmy tego zawodnika.
To jego druga bramka w naszych barwach Paris Saint-Germain. Jak na razie spisuje się bardzo dobrze.
Piąta albo
Mamy faul i sędzia wyjmuje żółtą kartkę na Robina Buza.
No i tam
No niestety, powoli zbliża się jak to koniec meczu, więc i koniec filmiku. Więc jeszcze chwila i będziemy się musieli z wami pożegnać.
Ale nie martwię się, nie martwię się.
Następny odcinek będzie jutro. Nie wiemy o której jeszcze, ale na pewno będzie jutro.
Na razie wygrywamy.
Dzięki golu Matudego.
Przepraszamy za te głosy, bo mamy tutaj takiego młodszego brata, to on jest bardzo wkurzający. I lubi dużo gadać, no tak powiem. Ibrahimowicz chce strzelić znowu gola. Czy mu się uda? Tak, strzelił gola Ibrahimowicz.
No i
Jest 4-2 dla Łukasza.
mamy 90. minutę, więc będzie powoli koniec spotkania.
Jeszcze nam chyba trener, jak to? Trener doliczył. To już.
Ostatni gwizdek sędziego. Kończymy. Sędzia, jak to, hiszpański zakończył to spotkanie, które występowało 6 bramek, 4 dla PSG i 2 dla SC Bastia. Więc my dzisiaj się z wami żegnamy. Trzymajcie się i do zobaczenia.
I nie zapomnijcie dać łapki w górę.
Dać łapki w górę.
Cześć.
Następny odcinek jutro. Cześć!
Cześć.